Ludzie się mnie pytają, gdzie można kupić moje książki. Czajcie? No nie wiem, tak z grzeczności pewnie się pytają. Bo ja biedny dziad jestem i... <laughs> No przecież za darmo daję. Jak nie powiem kto. <laughs> No nie mówcie, ludziska kochane, że jak macie coś za darmo, to za to zapłacicie. No bez przesady, no nie wierzę. Chcecie w formie papierowej dzienniki Jessego i reportaże Świętego Piotra, bo one mają póki co formę elektroniczną. Formę papierową ma tylko książka Miłość i Wolność poza ciałem. Na marginesie, tylko oczywiście, żeby nie było, że ja tam wszystkich zapraszam i w ogóle, no bo to masakra by była i ja za tym nie O, znowu w leginsach. Aż się rozproszyłem. W główce się zakręciło. Żeby nie było, że tam zaraz wszystkich zapraszam, no bo ja tak nie przypadam, nie, za tłumami. I w ogóle potem wszystkim to samo opowiadać. Ja mam jeszcze w siłowni tam trochę tych egzemplarzy Miłości i Wolność poza ciałem w formie papierowej, nie? No jak tam przyjdziesz, no to ci to dam, no. Dam, nie sprzedam. Kiedyś sprzedawałem, no jak jeździłem po kraju, no to trzeba było, nie? Na paliwo, na hotel. <laughs> Spałem w samochodzie. <laughs> Klepisko było drogie, 500 zł, taki stolik. No jebnij mi w tył, jebnij mi w tył. Na haku mam taką srebrną końcóweczkę, to zobaczy. Ona się przydaje, odstrasza. Wiem, hak powinien mieć ściągnięty. No, także za takie... Kiedyś jeździłem po kraju, sprzedawałem. Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Dariusz Sugier, wychodzę z ciała, proszę, oto moja książka. Kup, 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 najlepiej 5. <laughs> Jaja się dawało. No i za klepisko się płaciło, kuźwa, o tyle. Tym organizatorom. Ja pierniczę. Taki stolik, no nie wiem, ile on tam miał, pół metra na metr, nie? No jeszcze krzesełka, nie? No to ja płaciłem, no tam 300, 500, zależy jakie miasto. Masakra, masakra po prostu. No na książce się nie zarabia.
To jest dla promocji słowa, nie? Żeby to poszło do ludzi. Mi tam jeszcze zostało tych książek. Zaraz się będzie konkurencja cieszyć. <laughs> Został z książkami. <laughs> Jakbyś się kurwa dowiedział, ile sprzedałem tej książki. Ja, prawdę mówiąc, ile rozpowszechniłem, to by ci o taki kurwa gul wyskoczył. <laughs> Nie do pobicia to jest rekord, jeżeli chodzi o tą dziedzinę OB, czy w ogóle parapsychologię. Nie, w Polsce. W Polsce. Mi się wydaje, że nie jest nie do pobicia. No wiadomo, za granicą to tam do pobicia, nie? Zresztą nie wiem ile tam, no Robert Monroe na pewno więcej jej rozpowszechnił tej swojej, nie? Ale tutaj na rynek polski dla takiego środowiska parapsychologicznego to jest generalnie niszowy rynek, to ja bardzo dużo. Jestem bardzo zadowolony, że tyle poszło, nie? Ale żeby tam ktoś nie zazdrościł, że ja nie wiadomo ile zarobiłem, gdzie tam? Jakbym dobrze policzył, to by była strata. Dużo książek zostało w księgarniach, nie wróciły, nie? No, także jak tam przyjdzie ktoś przy okazji, nie to, że tak jak mówię, no żeby tam, żeby za mocno tam gitary nie zawracać, bo to każdy przyjdzie i każdemu trzeba to samo mówić, to samo mówić, a to strasznie muli łeb, nie? Za trzecim razem to już tak, jak ktoś się prosi tak podświadomie, żeby troszkę poopowiadać, to taka muła się łapie, że już po prostu nie masz. Dlatego staram się mówić w miarę za każdym razem coś nowego, coś innego, ale to... No, także... A! I dedykacji nie dam. Nie. Nie daję dedykacji. Autograf, podpis, nie. Czego cukier? Jeszcze tam dopiszę Jezus żyje z wykrzyknikiem. Nie? Ale dedykacji nie dam. Bo potem sprzedajecie to na Allegro. Se chociaż wydrzyj, chociaż se wydrzyj kartkę tam, gdzie jest ta dedykacja imienna, nie? Chwali się z dedykacją imienną i sprzedaje. No tak wstyd to jest, kurwa. Weź se wydrzyj. A jak teraz dam z autografem, no to się będzie chwalił, że z autografem. Ja nie mam nic przeciwko, jak ktoś tam sprzedaje, przecież niektórzy mają krucho z kasą, nie? No to przeczyta raz, drugi, trzeci, no bo tam lepiej kilka razy, żeby to lepiej zrozumieć. Chociaż chyba jeden raz wystarczy, nie wiem. No i potem co? Niech ta książka idzie dalej, no to niech se tam sprzeda, no jest. To ja nie mam nic przeciwko, ale z imienną dedykacją to taki, no tak się wstydzę za ciebie, nie? No, także tam się... Nie to, że tak jak mówię już kuźwa trzeci raz, żeby się nie powtarzać, no nie to, że tam chodźcie, zapraszam. Nie lubię tłumów i nie lubię w kółko tym samym mówić. I mnie nie męczyć za długo, tylko książka, dziękuję, do widzenia i już. A reportaż Świętego Piotra i Dzienniki Jerzego, no niestety na tą chwilę póki co nie mają formy papierowej.
Bo nie mam pieniędzy, żeby to wydać. Wcześniej, no nie tyle, że miałem, co po prostu głupi byłem, taki wiecie, jak to młody chłopak, jeszcze o świat zawojuje, chuj z pieniędzmi, wypierdolił tyle kasy, <laughs> sam wydrukował. Nie, teraz, no niestety, no nie, musiałbym mieć dużo nadwyżkę pieniążków i to też bym się zastanowił, czy warto. No bo dzisiaj i tak ludzie czytają w formie elektronicznej na tych laptopach, na tych palmtopach, na tych jeszcze innych ekranikach. No i tym są zadowoleni, a książka papierowa, zwłaszcza w Polsce, to stoi. Nie czytają. A tak na marginesie co, tak lubicie czytać? No wolicie filmik obejrzeć, nie? No właśnie. Bo widać ryj, bo widać te emocje, nie? Co tam, że tam nieraz jakieś kurwy polecą? Ale jakiś show jest. Także taka sytuacja. Jak masz ochotę, to sobie czytaj. Jak nie masz ochoty, to nie czytaj. Jak nie masz ochoty, to nie czytaj, nie oglądaj. Rób co tam chcesz. Jesteś człowiekiem wolnym. Jeszcze coś mi się przypomniało odnośnie książki, żeby ubiec. Chociaż ja wszystkiego nie ubiegnę, bo to ludzie mają różne pomysły. Był gościu, który chciał wydać reportaże Świętego Piotra, ale pod warunkiem, że zmienię tytuł. <laughs> Czajcie? No nie, dziękuję za takie pomysły. Także póki co nie zapraszam serdecznie, żeby nie było kuźwa ludzie, zapraszam was serdecznie. Bierzcie, jedzcie, kuźwa z tego wszyscy, nie? O. Książki są naszykowane z czymś takim. O, no paluchy mam. Paluchy mam rozjebane, no. Także to, no, nie jest tak, że o, zapraszam wszystkich serdecznie, chodźcie, chodźcie do mnie. Nie, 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 nie. Delikatnie, po cichu, pojedynczo, szybciutko jedną książkę wziąć, wyjść, dupy nie zawracać. Chamem trochę jestem, no trudno, ja muszę taki troszeczkę, taki opór, taka ściana musi być, bo to zaraz ludzie by tak opierdolili. Nawet byś nie wiedział, kiedy to cię opierdolą. Poza tym A. Chciałem jeszcze jedną rzecz ubiec. Jakby ktoś tam pomyślał, o, to mi wyślij, wyślij. Nie latam na pocztę. Po prostu żygam, żygam tym wysyłaniem. To po prostu jest dla mnie udręka, masakra. Pakujesz tą książkę, adres piszesz, te kurwa znaczki trzeba przykleić. Stoisz w tej kolejce do tych pań w tej poczcie, one takie zadowolone, uśmiechnięte. I stoisz, i stoisz, i musisz wyskoczyć z roboty albo z drugiej roboty, nie? I nie latam, no nie wiem, jak to rozwiązać, bo wiem, że na przykład niektórzy tam są z Meksyku, z Grecji, kuźwa, z Australii, nie? I na przykład by chcieli za free książkę. Nie wiem. Mam taki jeden pomysł, ale to może być durny pomysł, znaczy zajebisty jest pomysł, ale jak trafię na durną osobę, no to zrobi kuźwa syfu, nie? Na przykład mogę komuś dać <laughs> całą paczkę i on będzie zapierdalał na pocztę. <laughs> Oj, Sugier wariat jesteś. No trochę, może i tak, no. Naprawdę. Także nie zapraszam wszystkich serdecznie. Odbierajcie sobie. Ile mam, tyle dam. Jak się skończy... O, jeszcze trzecią rzecz muszę ubiec. Jak się to skończy, to potem nie miejcie ludzie żalu. Jemu dał, a mi nie dał, cham, dał filmik, że daje te książki. Nieprawda, nie daje, bo kurwa nie mam, bo już rozdałem. No, zrozumiano? <laughs> Oj, wydurniam się, spoko. Także książka czeka. Z podpisem autora i ze złotymi literami Jezus żyje. Tam w środku opisałem, bluźniłem przeciwko Jezusowi. To już tego nie będę skreślał, niech ten mój grzech tam będzie.